Ziomki i ziomale, witam na kanale. W dzisiejszym dniu, w zasadzie w dniu poprzedniejszym, bo już jestem po zmontowaniu tego wszystkiego. Zapraszam Was na odcinek, w którym zamieniam się w Globetrottera i zwiedzamy pewne miasto w Niemczech, a mianowicie jest to Wurzburg, więc widzimy się na miejscu. I do zobaczenia już w Wurzburgu.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be.
Swoje zwiedzanie zaczynam od miejsca w Wurzburgu, które jest dość znaczące dla mieszkającej tutaj Polonii, a mianowicie jest to kościół świętej Gertrudy. Przed chwilą głośno biły dzwony, bo właśnie za minut parę rozpoczyna się msza. To tutaj właśnie w kościele świętej Gertrudy Polacy mogą się zebrać na wspólną modlitwę. A my ruszamy dalej. Na wielu ulicach niemieckich miast możemy napotkać na swojej drodze mosiężne tabliczki, które są poświęcone ofiarom nazistowskiej tyranii Niemiec. To przy tej ulicy, najprawdopodobniej w tym domu, mieszkała rodzina państwa Kirchner. Jak wnioskuję po ich rocznikach, Albert i Renette byli małżeństwem i mieli dwie córki, Margot oraz Ingeborg. Zostali oni wywiezieni do Gurst, a następnie do Auschwitz, gdzie zostali zamordowani na podstawie nazistowskiego hasła „Nie macie prawa żyć”. Przymusowych wywozów było setki tysięcy. Morderstwa na samej ludności żydowskiej szacuje się na około 6 milionów osób. Nie da się przejść obok takich miejsc obojętnie i nie wspomnieć nawet słowem. Pokój dla ich dusz. Spod niegdyś domu państwa Kirchner udałem się w kierunku Marktplatzu, czyli rynku głównego w centrum miasta, na podziwianie kaplicy mariackiej oraz nieopodal położonej katedry.
Czas potrzebny na dotarcie ze stacji głównej do centrum miasta to czas 15-minutowego spaceru. Katedra jest czwartym pod względem wielkości romańskim kościołem w Niemczech. Budowa jego rozpoczęła się w 1045 roku i trwała ona aż 143 lata. Kościół ten ma dwie wieże. Swoją nazwę otrzymał on na cześć mnicha Kiliana, który przybył do miasta w celu ewangelizacji ludności. Takim dźwiękiem grzmią dzwony z obu wież. Jego triumfalny odgłos roznosi się po całym mieście, podrywając przy okazji do lotu wszelkie zasiadające na dachach ptactwo. Na przykościelnym placu znajdziemy porozmieszczane na nim dzieła architektury współczesnej, wykonane z kamienia oraz brązu. Stanęły one tam z inicjatywy Stowarzyszenia Upiększenia Wurzburga przy wsparciu jednego z niemieckich banków oraz ordynatu biskupów. Rzeźba alegorycznego krzyża ma za zadanie dosłownie ukazać mękę Chrystusa oraz utrzymanie namacalnej wiadomości o tym zdarzeniu. Moja prywatna interpretacja jest taka, że to Jezus dla nas ludzi poniósł na Golgotę nasze krzyże. Zrobił to z miłości do nas, ofiarując nam siebie. Odczytuję to jeszcze w ten sposób, że mimo wszystko oraz wszem i wobec można kochać bezwarunkowo. Oraz jesteśmy w stanie unieść więcej, niż nam się wydaje. Między katedrą a kaplicą mariacką dzieli nas 5-minutowy spacer. Ta bazylika została zbudowana na ruinach synagogi w byłej dzielnicy żydowskiej, zniszczonej podczas pogromu po epidemii dżumy, o którą oskarżano ludność żydowską. Prace w tym miejscu rozpoczęto w 1377 roku od postawienia drewnianego kościoła na zlecenie biskupa Gerarda von Schwarzburga. Kościół ukończono 100 lat później. Duży kościół, kaplica, powstała po rezygnacji z biskupstwa swoich praw do miasta, po sekularyzacji w 1804 roku. Kościół został gruntownie odnowiony przez architekta Andersa Halbig podczas XIX wieku.
Następnie spłonął on całkowicie podczas bombardowania Wurzburga. Po wojnie odbudowano go pod kierownictwem projektanta Eugena Altenhofera. Na samym rynku, tuż przy bazylice, dzieje się dużo. W dni powszednie rynek funkcjonuje jako targowisko, na którym możemy kupić m.in. świeże warzywa, owoce oraz wina od lokalnego producenta. Nierzadko na Starym Mieście występują różne grupy muzyczne z racji organizowanych w tym miejscu koncertów. Parę razy do roku centrum zamienia się w wioskę winiarską. W okresie przedświąteczno-zimowym cały plac przeistacza się jarmark bożonarodzeniowy. Komu w drogę, temu czas, więc udałem się w kierunku miejsca Residenzplatz. Rezydencja biskupa w Wurzburgu. Pałac biskupi w Wurzburgu, jeden z najznamienitszych zabytków architektury barokowej w Europie. Porównywany często do pałaców Schönbrunn w Wiedniu oraz Wersalu. Zaprojektowany przez Baltazara Neumanna na zlecenie książąt biskupów Jana Filipa von Schönborn oraz jego brata Fryderyka Karola w 1720. Został ukończony zaś w 1744. Jak łatwo policzyć, budowa jego zajęła 24 lata. Pałac otaczają ogrody w stylu barokowym. Rezydencja uległa znacznemu zniszczeniu podczas II wojny światowej, a jej odbudowa trwała do 1987 roku. Zaś w 1981 rezydencja w Wurzburgu wraz z otaczającymi ją ogrodami oraz placem pałacowym została wpisana na listę dziedzictwa kulturowego UNESCO. Wokół rezydencji roztacza się utrzymany w stylu barokowym tarasowy ogród, w którym znajdują się liczne rzeźby Johna Petera Wagnera, przedstawiające postacie mitologiczne. Oko kamery nie oddaje w pełni tego miejsca, bo oddać go nie może. Tam trzeba po prostu być, to trzeba po prostu zobaczyć. Zachodnia część ogrodów powstała, wykorzystując istniejące barokowe bastiony, i wznosi się delikatnie w górę, skąd możemy popatrzeć na równo przycięte drzewka, na fasadę rezydencji oraz znajdujące się w oddali panoramę miasta.
Południowa część ogrodów to aranżacja oraz sztuczne oczka wodne otoczone równo odchodzącymi uliczkami. Spacerując po wschodniej części ogrodu, raz po raz natrafimy na rokokowe rzeźby. Warto też zwrócić uwagę na pięknie zdobione żelazne bramy prowadzące do ogrodu. Po opuszczeniu miejsca Residenzplatz w Wurzburg swoje kroki skierowałem w kierunku Old Main Bridge, a raczej Alte Hauptbrücke. Na moście bardzo tętni życiem, za sprawą w głównej mierze turystów, jak i pobliskich winiotek w jego okolicach. Most jest również łącznikiem Starego Miasta z jego nowszą częścią. Wurzburg to jedno z ciekawszych miast Bawarii i Dolnej Frankonii. Leży nad Menem, więc nie dziwi, że to właśnie tutaj powstał najstarszy kamienny most na tej rzece. Pierwsza przeprawa w stylu romańskim powstała tu około 1120 roku, ale w wyniku powodzi została zniszczona. Po 350 latach, w 1476 wybudowano nową przeprawę z wykorzystaniem wapienia. Most do XVIII wieku był ufortyfikowany. Z czasem ozdobiono go kamieniami, posągami, podobnymi do tych na moście Karola w Pradze. W czasie działań wojennych pod koniec II wojny światowej część przeprawy wysadzono, ale 5 lat później, w 1950, most został odbudowany. Dziś jest wizytówką Wurzburga, miejscem spotkań zarówno turystów, jak i mieszkańców. Jest zamknięty dla ruchu samochodowego i stanowi główny deptak miasta. Jako ciekawostkę dodam, że most był też planem przygotowanego filmu Trzej Muszkieterowie. Schodząc z mostu, nieoczekiwanie natknąłem się na wystawę pana Waltera Gausenweina. Przedstawiał on na niej swoje obrazy z jedwabnych korków oraz instalacje wykonane z użytych torebek herbaty. Zachęcam do odwiedzenia strony www pana Waltera, gdyż uważam, że jest to artystycznie ciekawa postać, o czym świadczy galeria na jego stronie, czy też wystawy, które licznie prowadzi.
Komu w drogę, temu czas i dobre buty, jak mawia klasyk. A czas, jaki potrzebny jest, aby dojść do podnóża góry, to 20 minut marszu. Zbocza warowni są mocno stromo charakterystyczne, jak na twierdzę przystało. Jakakolwiek próba zejścia z drogi, która do twierdzy prowadzi serpentyną, w celu próby skrócenia sobie drogi i pójścia na szagę, w rezultacie byłaby ze względu na nachylenie wzgórza niemałym wyzwaniem. Wzgórze twierdzy porośnięte jest winoroślami, które po dojrzeniu lądują u lokalnych producentów win frankońskich. Na wzgórzu, okrytym winnicami, stoi potężna budowla, warownia, twierdza Marienberg. Jest to jeden z ciekawszych zabytków Dolnej Frankonii i Bawarii. Prawdopodobnie już w epoce brązu był tu drewniany gród obronny. Na początku VIII wieku powołane zostaje biskupstwo Wurzburga, a na wzgórzu staje kościół Najświętszej Maryi Panny. Koło 1200 roku wzgórze zostaje ufortyfikowane. Powstają mury obronne, wieża obserwacyjna oraz pałac biskupa. W latach 1253 do 1719 twierdza Marienberg staje się oficjalną rezydencją książąt biskupów z Wurzburga. W roku 1525 podczas powstania chłopskiego twierdza Marienberg zostaje oblężona, ale oddziałom chłopskim nie udało się jej zdobyć. Z czasem rezydencję biskupów przeniesiono do pałacu w mieście, a stara twierdza udostępniona jest do zwiedzania. Na jej terenie znajdują się dwa muzea. Oprócz zabytkowych budowli i tego, w jakim znoju i trudzie musiało to wszystko powstawać, byłem też pod nie lada wrażeniem rozpościerających się widoków ze wzgórza. Naprawdę zasługują one na uznanie. Widoki były co najmniej epickie jak dla mnie, ukazując rozpościerającą się panoramę miasta. I na pewno zostaną ze mną na długo. Wy ocencie sami, jak wam się podoba.
Ja już się będę z wami pomału żegnał. Film dobiega końca. To, co teraz widzisz na swoim ekranie, to są to ogrody. Schodziłem z twierdzy drugą stroną, żeby móc jeszcze coś uchwycić kamerą. I oto takie piękne ogrody stanęły przed moimi oczami. Był to dla mnie mega pozytywny dzień, gdzie mogłem zobaczyć parę ciekawych, mających swoją historię miejsc, będących wizytówkami miasta Wurzburg, dowiedzieć się ciekawych informacji o każdym z tych miejsc. Każdy kilometr przebytej drogi był pozytywną dozą towarzyszących mi emocji. Miejsca, które odwiedziłem, a nie byłem w środku, zostawiam sobie na inny czas do pozwiedzania. Sporo z tych miejsc było w tym czasie niedostępnych, bądź też wchodzenie do nich z kamerą byłoby zwyczajnie nie na miejscu. Jednakże to, co miałem na celu, to ukazanie jedne z najciekawszych miejsc, wręcz wizytówek miasta Wurzburg, które trzeba zobaczyć, jeśli już tutaj się jest. Mam nadzieję, że udało mi się to okazać, a powstały materiał będzie mógł być dla Ciebie jakąś formą podpowiedzi, jeśli będziesz już w mieście. Podsumowując, miasto Wurzburg jest godne polecenia i warte odwiedzenia. Ja się już z Tobą żegnam. Dzięki, że tutaj ze mną byłeś. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!
Hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, It's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.